Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością Napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Stara legenda mówi o małym chłopcu z indyjskiej wioski. Kiedy wybrał się na wędrówkę po szczytach gór, znalazł orle gniazdo, a w nim złożone jaja. Jedno z nich zabrał, wrócił z nim do wioski, gdzie mieszkał, i położył to jajo w kurniku. Z jaja z czasem wykluł się mały orzeł. Mały orzeł wiódł życie jak to kury. Próbował gdakać, szukał pożywienia w ziemi, rozdrapywał, szukając ziaren, robaków. Miał swoje miejsce na grzędzie. Od czasu do czasu czuł, że ma coś. Ma skrzydła, dzięki którym mógłby pofrunąć. Próbował, ale szybko rezygnował. I oto któregoś dnia zauważył na nieboskłonie wielkiego orła, kiedy majestatycznie, pięknie szybował. Był nim zachwycony, zapatrzył się w niego. A wtedy starsza kura obok niego stojąca powiedziała: zapomnij, ty nigdy nie będziesz tak fruwał. Świętość. Dzień Wszystkich Świętych. Czy to coś nieosiągalnego dla nas, śmiertelników? Wydaje się, że dzisiejszy świat, trendy, z którymi przychodzi nam się zmagać, mówią jak w tej legendzie: nawet o tym nie myśl. Są uwypuklane nasze słabości, grzechy, zło. Zobaczmy, jaką reklamę ma zło. Leje się ze wszystkich możliwych mediów. A tyle jest na świecie dobra, tyle wspaniałych dzieł, ale one, jak mówią, nie są medialne.
Podobnie jest ze świętością. Tak jakby nas życie trzymało za nogi i nie pozwalało wspinać się wyżej. A jednak uroczystość Wszystkich Świętych nam przypomina, że to ci, którzy zostali przez Kościół wyniesieni na ołtarze jako błogosławieni, kanonizowani, ale to także ci, których groby odwiedzamy i na tym cmentarzu, i na komunalnym, i w tylu innych miejscach, z którymi mieliśmy radość życia przez ileś lat. I jesteśmy przekonani, nieraz mówimy, nasza mama, nasz dziadek, nasz stryj, nasza wujenka, oni żyli święcie. Czy mieli lepsze możliwości, by być świętymi? Nie. Mieli do dyspozycji dokładnie to samo, co my. Mieli do dyspozycji Słowo Boże, którym się kierowali, według którego kształtowali swoje życie, i mieli sakramenty, które ustanowił Chrystus i z których korzystali. Ta świątynia dedykowana Bożemu Ciału przez te malowidła, jakże wyraźnie mówi, że to jest pomoc dla nas do sięgania po świętość. Dwóch naszych wielkich Polaków, żyjących w czasach, w których jeszcze wielu z nas ich pamięta, to święty Jan Paweł II i błogosławiony prymas tysiąclecia Stefan kardynał Wyszyński. Posłuchajmy, co nam podpowiadają o świętości. Ojciec Święty Jan Paweł II podczas kanonizacji świętej Kingi w Starym Sączu w 1999 roku stawiał nam pytanie, co zrobić, aby dom rodzinny, szkoła, zakład pracy, biuro, wioski i miasta, w końcu cały kraj stawały się mieszkaniem ludzi świętych, którzy oddziałują dobrocią, wiernością nauce Chrystusa, świadectwem codziennego życia, sprawiając duchowy wzrost każdego człowieka. I odpowiedział: potrzeba świadectwa, potrzeba odwagi, aby nie stawiać pod korcem światła swej wiary. Potrzeba wreszcie, aby w sercach ludzi wierzących zagościło to pragnienie świętości, które kształtuje nie tylko prywatne życie, ale wpływa na kształt całej społeczności.
A zatem świadectwo. Ileż razy słyszeliśmy to wezwanie? Daj przykład, a nie wykład. Oto najprostsza definicja programu, który spoczywa na każdym ochrzczonym. Świadectwo. Przyznajmy z pokorą, że będąc w środowisku praktykujących katolików, którzy chodzą do kościoła, poszczą w piątki, przyjmują sakramenty święte, zachowują niektóre tradycje, ale jesteśmy często takimi katolikami, którzy niekoniecznie w swojej codzienności liczą się z prawami Bożymi, niekoniecznie apostołują, bo często uważamy, sprawa wiary to sprawa prywatna. Zapytajmy siebie dzisiaj, ilu z nas usłyszało z okazji swoich imienin, urodzin, ślubu takie życzenia. Życzę Ci, byś został świętym, byś umiał odczytać i zrealizować wolę Bożą w swoim życiu, by Bóg stał w Twojej hierarchii wartości zawsze na pierwszym miejscu, byś żył stale w łasce uświęcającej. Drodzy, to życzenia, które Matka Kościół dzisiaj składa każdemu z nas. Kiedy stajemy przed Panem Bogiem wraz z całym orszakiem tych, którzy zostali oficjalnie uznani za świętych. To życzenie Matki Kościoła to to, byśmy i my stawali się święci. Można powiedzieć, że to standard naszego życia. Dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do życia w pewnym standardzie zamożności, wygody, rozrywki. Świętość to standard naszego życiowego powołania. Nie obniżajmy tego standardu. Nie spadajmy niżej. Zróbmy wszystko, by program Chrystusa, który nam nakreślił w błogosławieństwach, był naszym programem. Świętość to inaczej piękny humanizm. Nawet jak ktoś w Boga nie wierzy, a stara się żyć święcie, jest po prostu pięknym, dobrym człowiekiem.
My, ludzie wiary, dzisiaj odwiedzając cmentarze, niejako łączymy te dwie rzeczywistości Kościoła Świętego. Nasze staranie o świętość i myśl o tych, którzy już są w tej drugiej rzeczywistości. Myślimy o nich, wspominamy, modlimy się za nich, odwiedzając groby, a jednocześnie przypominamy sobie samym, że i my zmierzamy do mety, do której oni już doszli. Można powiedzieć słowami pewnego drogowskazu, który kiedyś spotkałem na wakacyjnych szlakach. Oto ktoś umieścił takie mądre życiowo słowa. Kimkolwiek jesteś, musisz poddać się egzaminowi. Po pierwsze, czas przygotowania do tego egzaminu różny dla każdego człowieka. Zwykle kilkadziesiąt lat. Termin egzaminu nieznany dla kandydata. Miejsce egzaminu tam, gdzie skończysz życie. Komisja egzaminacyjna. Ty sam wydasz dla siebie ocenę nieodwołalną. Cel egzaminu Twoje szczęście wieczne. Przedmiot egzaminu jeden dany człowiekowi, by kochać bliźniego jak siebie samego ze względu na Pana Boga. I dodatek. Uwaga, egzaminów poprawkowych nie ma. To słowa, które i nam przypominają, że przed takim egzaminem staniemy. Zatem dbajmy o swoją świętość. Niech podpowiedzią będzie wspomniany prymas tysiąclecia, błogosławiony Stefan kardynał Wyszyński. Mawiał tak: największa szansa zostać świętym, jeśli chcesz odnowy, wzrostu i żywotności Kościoła, zostań świętym. Jeśli chcesz być katolikiem posoborowym, współczesnym, zostań świętym. Jeśli chcesz pomóc każdemu człowiekowi i całej ludzkości, zostań świętym. Jeśli chcesz tworzyć nowe czasy i nową historię, zostań świętym.
Ponieważ tylko święci dostrzegają drogi, jakie Bóg nakreślił Kościołowi i ludzkości. Tylko święci rozumieją wymagania Ewangelii. Tylko święci pojmują orędzie, jakie Bóg zwraca do ich czasów. Tylko święci stają się początkiem nowych czasów. Czasów, w których wieczna młodość to nieustanne odkrywanie Chrystusa. Zostać świętym to zdecydowanie, cierpliwie, wytrwale, z entuzjazmem iść za Chrystusem, stając się coraz bardziej człowiekiem, obrazem Boga. Amen.